Wybór, który sprawia, że chcesz więcej. Czy to jest dobra, czy to jest dobra reklama? Poczekajmy chwilę. Tak więc zastanówmy się nad tą reklamą. Kto chce chcieć więcej? No to proszę napisać. Ja na przykład nie chcę więcej, wolałbym chcieć mniej, a bardziej kurka wodna taka reklama typu wybór, który sprawia, że masz dość, że wystarczy. To byłoby coś bardziej dla mnie. Ale wiadomo, ludzie są różni. Wybór, który sprawia, że chcesz więcej, no to taki wybór to cię uzależnia. Więcej, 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 więcej. To powiedzmy, że mamy to w praktyce. Ja to mam na przykład bez reklamy takich wyborów. Dziękuję bardzo.